Stowarzyszenie Amazonek Agata to organizacja pozarządowa. Została powołana do życia w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku z inicjatywy kobiet dotkniętych chorobą nowotworową piersi. Obecnie stowarzyszenie zrzesza ponad dwieście członkiń, a takie świąteczne spotkania to dla tych kobiet bardzo ważne wydarzenie.
Przez cały rok oczekiwane święto dla wszystkich kobiet, wszystkich Amazonek zrzeszonych w naszym stowarzyszeniu. Jak ważne to jest, to chyba widać po tym, jak one pięknie dzisiaj wyglądają. Zawsze są piękne. Amazonki są piękne duchowo i zewnętrznie, ale dzisiaj są wyjątkowe. Jest nas tu w tej chwili sto sześćdziesiąt, ponad sto sześćdziesiąt osób. Niemal wszystkie, bo te, które nie przyszły, to są albo w trakcie leczenia, albo z jakiegoś powodu są chore, są poprzeziębiane, więc jeden raz w takiej masie możemy się zgromadzić, musimy wynająć duży lokal, żeby się wszystkie spotkać. To bardzo ważne.
Spotkania świąteczne to idealny czas na spędzenie go w rodzinnym gronie, bo właśnie taka atmosfera panuje w stowarzyszeniu.
One się czują w jakiś sposób zintegrowane. Dostają dużo ciepła wzajemnego od koleżanek, dużo siły. I taka, takie bycie w grupie daje właśnie ogromną siłę kobietom. One widzą, że nie tylko ja jestem chora, że takie mnóstwo nas przeżyło tą chorobę i tak świetnie funkcjonuje. I mi się na pewno uda. To też jest bardzo, szczególnie bardzo ważne dla tych kobiet, które są tuż po operacjach, więc bardzo się cieszę, że również te najmłodsze nasze koleżanki, takie trzydziestoletnie, są również z nami.
Kobiety zrzeszone w Stowarzyszeniu Amazonek wspierają się wzajemnie i pomagają sobie w trudnych chwilach. Ta pomoc jest nieoceniona w chwilach zwątpienia, a okres świąteczny jest idealnym czasem na pomoc i wsparcie.